I przechodzimy do informacji sportowych. W tym po raz kolejny powracamy do obchodów Dnia Niepodległości, bowiem zawierały one coroczny tak zwany Bieg Niepodległości na Placu Konstytucji trzeciego Maja z udziałem zawodników amatorów, ale także i profesjonalistów.
Tradycyjnie kilka kategorii wiekowych i tłum chętnych do udziału zawodników towarzyszył kolejnemu zorganizowanemu przez Bartoszycki Ośrodek Sportu i Rekreacji Biegowi Niepodległości. Jubileuszowa dziesiąta edycja na starcie skupiła blisko dwustu zawodników, którzy poprzez sport chcieli propagować obchody Dnia Niepodległości w naszym mieście. W zależności od kategorii wyznaczone zostały trasy biegu zlokalizowane na Placu Konstytucji trzeciego Maja i miały od dwustu pięćdziesięciu do blisko dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu metrów. I tradycyjnie każda kategoria miała swoich zawodników, którzy walczyli o miejsce na podium, co przy tak dużej konkurencji nie było łatwym osiągnięciem. I tak w kategorii pierwszej przedszkola dwieście pięćdziesiąt metrów pierwsze miejsce zajęła Klaudia Szulżycka z Bartoszyc, drugie Urszula Kucharska, trzecie Paulina Łazarska, obie z przedszkola numer dwa w Bartoszycach. Wśród chłopców pierwsze miejsce zajął Mateusz Biernacki z przedszkola Stokrotka, drugie Przemysław Luźny z Bartoszyc, trzecie Cezary Matusiewicz z Bartoszyc. W kategorii drugiej szkół podstawowych klas jeden dwa na dystansie czterysta pięćdziesiąt metrów pierwsze miejsce zajęła Julia Płonowska ze szkoły podstawowej numer cztery w Bartoszycach, drugie Natalia Kowejsza, trzecie Katarzyna Sinkiewicz, obie ze szkoły podstawowej w Dzietrzychowie. Wśród chłopców pierwsze miejsce zajął Wojciech Olesiuk ze szkoły podstawowej w Dzietrzychowie, drugie Jakub Frączek ze szkoły podstawowej w Dzietrzychowie, trzecie Radosław Fredo ze szkoły podstawowej numer jeden w Bartoszycach. W kategorii trzeciej szkół podstawowych klas trzy cztery na dystansie dziewięćset metrów pierwsze miejsce zajęła Oliwia Połujańska ze szkoły podstawowej numer siedem w Bartoszycach, drugie Gabriela Polewaczyk ze szkoły podstawowej numer siedem w Bartoszycach i trzecie Aleksandra Opalewska ze szkoły podstawowej w Dzietrzychowie. W tej kategorii wśród chłopców pierwsze miejsce zajął Daniel Jas ze szkoły podstawowej numer trzy w Bartoszycach, drugie Marek Fredo ze szkoły podstawowej numer jeden w Bartoszycach, trzecie Damian Furmanik ze szkoły podstawowej w Grzędzie. W kategorii czwartej szkół podstawowych klas pięć sześć na dystansie dziewięćset metrów pierwsze miejsce zajęła Joanna Budna ze szkoły podstawowej numer trzy w Bartoszycach, drugie Dominika Nowokuńska ze szkoły podstawowej w Wojciechach, trzecie Sandra Czaplicka ze szkoły podstawowej numer cztery w Bartoszycach. Wśród chłopców pierwsze miejsce zajął Bartosz Figat, drugie Dawid Greber, obaj ze szkoły podstawowej numer jeden w Bartoszycach, trzecie Ireneusz Kuchn ze szkoły podstawowej w Galinach. W kategorii piątej klasy pierwsze gimnazjum na dystansie dziewięćset metrów pierwsze miejsce zajęła Ilona Jarząbek z gimnazjum w Bisztynku, drugie Klaudia Kowalczyk, gimnazjum numer dwa w Bartoszycach, trzecie Karolina Zagozdon, gimnazjum w Bisztynku.
Wśród chłopców na dystansie tysiąca trzystu pięćdziesięciu metrów pierwsze miejsce zajął Maciej Ferenc, Gimnazjum numer jeden w Bartoszycach, drugie Jakub Zagozdon, Gimnazjum w Bisztynku, trzecie Mateusz Sikorski z Gimnazjum numer dwa w Bartoszycach. W kategorii szóstej gimnazjum klasy drugie trzecie na dystansie dziewięciuset metrów pierwsze miejsce zajęła Klaudia Owczarek, Gimnazjum numer dwa w Bartoszycach, drugie Anna Kaźmierczak, Gimnazjum numer jeden w Bartoszycach, trzecie Karolina Fredo, Gimnazjum numer jeden w Bartoszycach. W tej samej kategorii na dystansie tysiąca trzystu pięćdziesięciu metrów pierwsze miejsce zajął Cezary Matusiak z Gimnazjum numer jeden w Bartoszycach, drugie Damian Mrówka, Gimnazjum w Bisztynku, trzecie Dawid Skoczylas, Gimnazjum numer jeden w Bartoszycach. W kategorii siódmej klas jeden cztery szkoły ponadgimnazjalne tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów pierwsza pokonała Nina Jaremko Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Bartoszycach, drugie Patrycja Słoboda, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Bartoszycach, trzecie Marta Kosmala, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Bartoszycach. Wśród chłopców tysiąc dziewięćset metrów pierwsze miejsce zajął Remigiusz Skrzecz z Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Bartoszycach, drugie Adrian Budnicki z Bartoszyc, trzecie Krystian Sikorski z Bartoszyc. W kategorii ósmej rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden i starsze pierwsze miejsce zajęła Alina Figat z Bartoszyc, drugie Wioletta Figat z Bartoszyc, trzecie Anna Szymczukiewicz z Bartoszyc. Wśród mężczyzn rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem pierwsze miejsce zajął Kamil Figat z Bartoszyc, drugie Paweł Wójcik z Bartoszyc, trzecie Artur Bryła z Bartoszyc. Mężczyźni rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć i starsi pierwsze miejsce zajął Henryk Gałązka z Bartoszyc, drugie Ryszard Koronkiewicz z Bartoszyc. Najmłodszym uczestnikiem biegu był Szymon Łastówka z Przedszkola Integracyjnego w Bartoszycach.
Przy biegu pozostaniemy, ale ten skupiony był niekoniecznie na mecie, a na pogoni za piłką. Tu oczywiście mowa o kolejnym sportowym spotkaniu na Stadionie Miejskim z udziałem drużyn piłki nożnej Wiktorii Bartoszyce oraz D K S Dobre Miasto.
To spotkanie na Stadionie Miejskim w Bartoszycach nareszcie zakończyło się sukcesem dla naszej drużyny. Wiktorii tylko jednym trafnym strzałem udało się pokonać zaproszoną drużynę D K S Dobre Miasto i tym samym zrobić krok do przodu w tabeli okręgowej, zajmując jednocześnie trzecią pozycję. Dodajmy, że udany strzał na bramkę był zasługą Pawła Gajkowskiego, a rozegrany mecz był szesnastą kolejką klasy okręgowej. Choć panowały warunki typowo jesienne, to mimo wszystko zmobilizowały bartoszycką drużynę, by nie zawieść ani trenera, siebie, czy też na stale dopingujących do aktywnej gry przybyłych na spotkanie kibiców. Mecz był wyjątkowo ciekawym widowiskiem sportowym, o czym świadczy wynik zaledwie jednego trafnego podczas spotkania gola, na szczęście ze strony bartoszyckiej Wiktorii.
Drużyna z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa w Bartoszycach kolejny raz pokazała klasę i została zwycięzcą na zawodach strzeleckich.
Tym razem drużyna ze wspomnianej szkoły, czyli z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa zajęła pierwsze miejsce na wojewódzkich zawodach strzeleckich szkół ponadgimnazjalnych, które odbyły się w Olsztynie. W składzie zwycięskiej drużyny były Justyna Narkowicz, Krystian Dądzik, Daniel Adranowicz, Patryk Klimuk. W klasyfikacji indywidualnej Justyna Narkowicz zajęła pierwsze miejsce w grupie dziewcząt, a Daniel Adranowicz zajął pierwsze miejsce w grupie chłopców. Opiekunem drużyny jest Jarosław Puszko.